Witam was serdecznie. Testujemy kolejną kolejkę. Teraz do kopalni na dół, tam gdzie bardzo dużo diamentów kopię. <laughs> E, dobra. Uu, jak szybko pędzimy. O Jezu. <laughs> Tyle zakrętów. Wow. <laughs> Normalnie. Pięknie to wyszło chyba. Uuu. O, tutaj dobra. O, tutaj. No normalnie ładnie to wygląda. Pyk. O, za chwilę będziemy... Chyba już jesteśmy w kopalni. Wow. <laughs> Kilka sekund i jesteśmy na dole. Już nie trzeba używać tego. Nieźle to wyszło. No pięknie. Normalnie pięknie. A w górę? E. Wagonik mi spieprzył. <laughs> Dobra, nie będę go gonił. Na górze go złapię. Ładnie wyszło, ładnie, ładnie.